tym webinarze skupimy się na charakterystyce i zastosowaniu czujników. To będzie dosyć ogólna prezentacja o tym, czym czujniki są, jakie mamy rodzaje i gdzie można je stosować. Nie będziemy wchodzili za głęboko w samą specyfikę działania i, i dokładne parametry techniczne, natomiast skupimy się na ich ogólnym zastosowaniu. Jeżeli chodzi o czujniki, no, czujniki są tak naprawdę w automatyce uznawane za tak naprawdę, <clears throat> przepraszam Państwa, ale mam <laughs> lekki problem z głosem, są uznawane za tak naprawdę zmysły maszyny, tak? I możemy je dobierać w zależności od pełnionego zadania, co mają robić, lub też materiału, jaki mają one wykryć. To, na jaki element dany czujnik ma działać i reagować, no, definiuje nam <clears throat> tak naprawdę typ czujnika i, i jego rodzaj, jaki musimy wybrać. Ogólnie czujniki elektroniczne są to tak naprawdę przetworniki, które przetwarzają nam to, że, że pojawił się dany obiekt w zasięgu czujnika, no i wystawiają sygnał tak, aby maszyna wiedziała, co się dzieje. Praktycznie są stosowane w, we wszystkich procesach przemysłowych, robotach, obrabiarkach, przyrządach, wszelkich liniach montażowych, wszędzie tam, gdzie maszyna musi wiedzieć, co się dzieje i gdzie musimy pilnować, powiedzmy, położenia elementów, czujniki są nam niezbędne. Krótko, myślę, że najprościej podzielić czujniki na ich rodzaje, ich typy. Wyróżniamy czujniki indukcyjne, pojemnościowe, fotoelektryczne, magnetyczne, magnetyczne czujniki Halla, czujniki magnetyczne bezpieczeństwa, czujniki poziomu, czujniki obrotu, no i dodatkowo wszystkie akcesoria, które są niezbędne do czy to montażu, czy ustawienia danego czujnika. Pierwszą grupą są czujniki indukcyjne. Są to czujniki, które bezdotykowo wykrywają metal i praktycznie tylko na metal reagują. Wykrywają też pozycję ruchomych części. Czujniki, które my mamy w ofercie marki AECO, mają ustandaryzowane wymiary, także z powodzeniem można próbować szukać zamienników wśród czujników AECO na, na czujniki, które Państwo obecnie używają. Standardowe zasilanie, prąd stały lub prąd zmienny. Zasięg działania w przypadku tych czujników indukcyjnych to aż do sześćdziesięciu milimetrów, w zależności od rozmiarów czujnika i tego, czy czoło jest wysunięte, czy zabudowane. Obudowy dostępne cylindryczne od czterech milimetrów do trzydziestu milimetrów średnicy. Powierzchnia może być gładka lub gwintowana w zależności od potrzeb. Również dostępne są obudowy prostokątne. Ciekawym rozwiązaniem są też czujniki, które Państwo widzą na dolnym zdjęciu. Te czujniki mogą być wykorzystywane na przykład do badania ciągłości drutu. Dosyć, dosyć ciekawe rozwiązanie. Wiemy również, że niektóre firmy tartaczne wykorzystują tego typu czujniki do poszukiwania <clears throat> elementów metalowych w surowym drewnie, które idzie do obróbki, aby uniknąć uszkodzenia na przykład pił. Wszystkie te czujniki są dostępne zarówno z przewodem już zamontowanym, ale też na przykład ze złączem M dwanaście lub M osiem lub złączem typu K. Kolejną grupą czujników są czujniki pojemnościowe. Te czujniki z kolei nadają się do wykrywania praktycznie wszelkich materiałów. Bardzo często są wykorzystywane do sprawdzania poziomów minimalnych, maksymalnych płynów, granulatów, materiałów sypkich. Podobnie jak poprzednie, zasilanie zarówno prąd stały, prąd zmienny, wyjście przekaźnikowe lub cyfrowe, w zależności od potrzeb. Obudowy w tym przypadku tylko cylindryczne, M osiemnaście, M trzydzieści, M czterdzieści aż. Może być korpus zarówno metalowy, jak i tworzywowy. To też w zależności od warunków, w jakich pracują i wytrzymałości, jaka jest potrzebna, można odpowiednio dobrać. Wiadomo, tutaj plastikowe, tworzywowe mniej wytrzymałe na udary mechaniczne, natomiast trochę tańsze. Wersje z kablem, złączem, podobnie jak w przypadku indukcyjnych M osiem, M dwanaście lub złącze typu K. Jeżeli chodzi o czujniki fotoelektryczne, to jest rodzina czujników przeznaczona do wykrywania, bezdotykowego wykrywania obecności wszelkich obiektów. Tutaj już nie patrzymy na konkretny typ materiału, tylko na fizyczną obecność obiektu.
Te czujniki mogą być zarówno odbiciowe, czyli wymagają lusterka lub odblasku, który będzie odbijał strumień światła, lub mogą być też zbliżeniowe, przy czym zbliżeniowe działają na krótkim zasięgu, to jest rząd wielkości paru dziesięciu centymetrów, natomiast odbiciowe no to już jest nawet do kilku metrów. Rozwiązaniem, które oferuje największy zasięg, bo aż do dwudziestu metrów, jest rozwiązanie typu bramka. Składa się to po prostu z nadajnika i odbiornika, gdzie po prze-, przecięciu osi pomiędzy tymi dwoma elementami, no, czujniki wystawiają sygnał. Te czujniki optyczne, które możemy oferować, są zarówno w korpusie cylindrycznym i tutaj jest możliwość też zastosowania końcówki zgiętej o dziewięćdziesiąt stopni, kiedy na przykład nie mamy miejsca na zamontowane, zamontowanie osiowe tego czujnika. Jak również mamy czujniki odbiciowe w obudowach prostokątnych wielkości około pięćdziesiąt na pięćdziesiąt milimetrów. Wszystkie te czujniki są dostępne zarówno w wersji z kablem, jak i ze złączem. To jest ogólnie standard wśród czujników AECO, że praktycznie każdy, każdy z typów, każdy z rodzajów czujników występuje w tych wersjach. Także można to <clears throat> ładnie, ładnie sobie dobrać i ewentualnie podmienić tak, aby to pasowało. Czujniki magnetyczne. Te czujniki służą do wykrywania materiałów wyłącznie magnetycznych, także bardzo często wymagany jest po drugiej stronie czujnika magnes, który będzie współdziałał z naszym czujnikiem. Te wszystkie elementy są dostępne, można je kupić razem u nas, także nie ma problemu z dobraniem wielkości samego magnesu do czujnika. Zasilanie czujników, prąd stały, prąd zmienny. Nie ma znaczenia biegunowość, czy tutaj magnes, czy czujnik zamontujemy biegunami północny, południowy, względem siebie te czujniki będą działały. Zasięg działania sześćdziesiąt milimetrów, czyli podobnie jak czujniki pojemnościowe i czujniki indukcyjne. Obudowy głównie cylindryczne lub też w wersji takiej kontaktronowej czujniki w obudowach tworzywowych, plastikowych, prostokątnych. Tutaj zarówno wyjście ze złączem M osiem, M dwanaście lub też po prostu kabel. Zasilanie tych czujników nawet, nawet do trzech amperów czterysta voltów zmienny.
Kolejną grupą dosyć szeroką czujników są czujniki do wykrywania i mierzenia, sprawdzania poziomów substancji. Tutaj możemy wykrywać zarówno ciecze, materiały sypkie, stałe, w zależności od, od potrzeb i rodzaju czujnika, zasilanie prąd stały, prąd zmienny. Jeżeli chodzi o detekcję, to analogowo aż do pięciu metrów, sześć metrów czujniki pojemnościowe. Wszystkie te czujniki są w bardzo solidnych obudowach, ponieważ ich przeznaczeniem jest praca w warunkach, gdzie ciśnienie, napór tych materiałów czy substancji, których poziom mamy badać, może być bardzo duże i, i konstrukcja ma za zadanie chronić czujnik i zabezpieczać go przed uszkodzeniem. Wśród tych czujników możemy wyróżnić kilka podgrup. Są to czujniki pojemnościowe, służące praktycznie do, do detekcji każdego materiału, czujniki obrotowe. Są to czujniki z łopatką, która po prostu w momencie, kiedy substancja ją zablokuje, czujnik nie może się kręcić, to w tym momencie wystawia sygnał, że dany poziom został osiągnięty. Czasami zdarzają się pytania, czy tylko i wyłącznie te czujniki obrotowe mają te łopatki plastikowe, ponieważ czasami się zdarza, że mogą ulec uszkodzeniu. Otóż wśród akcesoriów są łopatki metalowe, także można, można we własnym zakresie podmienić to, przez co ten czujnik staje się jeszcze bardziej odporny na działanie, czy to na przykład chemiczne, <clears throat> czy też siły, siły mechaniczne, które mogą taką łopatkę wygiąć, pogiąć. Ciekawym rozwiązaniem są też czujniki membranowe, te na ostatnim zdjęciu, na samym dole. Czujniki bardzo często wykorzystywane w silosach, dużych, dużych silosach, gdzie faktycznie to ciśnienie na przykład zboża jest na tyle duże, że no zwykły czujnik, czy to właśnie obrotowy, czy, czy taki pojemnościowy, mógłby ulec zniszczeniu. Działanie tego czujnika jest bardzo proste. Pod tą membraną, która się w nim znajduje, jest po prostu styk, który w wyniku ciśnienia i naporu substancji na membranę zostaje zamknięty i w tym momencie czujnik wystawia sygnał. Jest to tyle fajne rozwiązanie, że te czujniki są no, praktycznie bezawaryjne. Tutaj nie ma co się zepsuć, są bardzo szczelnie zmontowane, nie ma części wystających, co też uniemożliwia ich uszkodzenie.
Także te czujniki naprawdę mogą z powodzeniem być stosowane właśnie wśród na przykład producentów silosów. <clears throat> Tak jak wspominałem, różne, różne czujniki, różne typy czujników poziomu substancji mogą być wykorzystywane do badania poziomu różnych, różnych materiałów. Otóż czujniki pojemnościowe, tak jak mówiłem, mogą służyć do wykrywania praktycznie każdego typu materiału. Jeżeli chodzi o czujniki przewodnościowe, tutaj zastosowanie jest wśród cieczy lub substancji, które przewodzą prąd, bo na tym opiera się specyfika działania tych czujników. Następnie czujniki rotacyjne. Tutaj wszelkiego rodzaju proszki, granulaty, substancje sypkie. Czujniki wibracyjne. Tutaj można je wykorzystywać wśród materiałów takich jak na przykład pasze dla zwierząt, mąki, trociny, cementy, głównie właśnie materiały sypkie, które w procesie właśnie dostarczania do, do silosu czy do miejsca pakowania no, powodują wibracje. Czujniki membranowe, tak jak mówiłem, wszystko co jest sypkie, proszki, granulaty, tworzywa sztuczne, kawa na przykład, zboża, ryż, wszystko, wszystko to, co jest suche i, <clears throat> i, i sypkie. Czujniki magnetyczne pływakowe, no to są po prostu czujniki pływakowe, które działają w cieczach. Także nie ma znaczenia, jaka to jest ciecz, jeżeli to jest właśnie ciało płynne, to taki czujnik może zostać z powodzeniem zastosowany. Kolejną grupą są czujniki obrotu. Te czujniki służą do sprawdzania ruchomych części. Sprawdzania, czy na przykład wał, czy też taśma przemieszcza się, czy obraca się tak, jak powinna. Czujniki są albo już z gotowym wzmacniaczem, lub też z osobnym modułem. Tutaj wtedy można podłączyć każdy czujnik. Głównie stosuje się tutaj czujniki pojemnościowe lub indukcyjne. Moduły P N P, N P N lub też wyjście na mur do obsługi każdego rodzaju czujnika. Niestety te konkretne czujniki obrotu, czujniki obrotu nie są dostępne jeszcze w wersji ateksowej. Wszystkie pozostałe, o których mówiłem, są. Także można je stosować w strefach zwiększonego zagrożenia.
Jeżeli chodzi o czujniki, jest kilka, kilka ważnych parametrów, na które należy zwrócić uwagę podczas doboru, czyli tak jak już mówiłem, rodzaj czujnika, czyli co ten czujnik ma nam wykrywać. I to już nam zawęzi wybór do kilku grup. Czujniki indukcyjne, pojemnościowe, optyczne, magnetyczne. W zależności od tego, co chcemy wykryć, możemy dobrać odpowiedni tutaj czujnik. Ważnym elementem też jest strefa działania, czyli zasięg, na jaki dany czujnik ma reagować. Czujniki indukcyjne mają dosyć mały zasięg. Jest to rzędu zero przecinek osiem milimetra do kilkudziesięciu milimetrów. Czujniki pojemnościowe troszeczkę większy, ale nadal są to te same granice. Czujniki optyczne, no to tutaj już od praktycznie zera aż do dwudziestu metrów w przypadku bariery optycznej. Czujniki odbiciowe z refleksem to nawet do dwóch metrów. Czujniki magnetyczne reagujące na magnesy dwadzieścia milimetrów. No i też zależy od magnesu. Im większy magnes, tym większe pole magnetyczne i tak jakby zasięg działania jest, jest trochę szerszy. Jeżeli chodzi o same <clears throat> parametry czujnika, jeżeli mamy już dobrany jego typ, na przykład indukcyjny, następnie powinniśmy sprawdzić, jakiego rozmiaru ten czujnik będzie potrzebny. Czy już mamy miejsce w maszynie, aby go zamontować i wtedy jesteśmy ograniczeni, czy też po prostu możemy dobrać każdy dowolny. Z doświadczenia powiem, że najbardziej standardowe są M osiemnaście. To znowu wszystko zależy od, od potrzeb. Im większy czujnik, tym z definicji większy zasięg działania i tak samo konstrukcja czoła, czy ono jest wbudowane, ekranowane, czy też odsłonięte, wystające, wpływa na zasięg działania. Te czujniki z czołem odsłoniętym, wystającym, mają z racji swojej konstrukcji trochę większy zasięg działania i, i chwytają obecność przedmiotów na większym dystansie. W przypadku typu wyjścia, tutaj zazwyczaj polaryzacja jest P N P i czujniki są normalnie otwarte, co znaczy, że w momencie, kiedy pojawia się obiekt, Tutaj widzę pytanie, czym różni się N P N do P N P. <clears throat> Tutaj nie chciałbym wchodzić w szczegóły, to jest polaryzacja czujnika. To jest styk w środku, który w momencie zamknięcia lub też otwarcia, w zależności od tego, czy czujnik jest N O czy N C, zwiera się albo do masy, tak, albo do, do potencjału. To już tutaj sprawa konstrukcyjna, nie chciałbym za bardzo wchodzić w szczegóły. Także panie Marku, jeżeli tutaj potrzebna była jeszcze jakaś dodatkowa informacja, to myślę, że możemy po szkoleniu się skontaktować, to mogę wyjaśnić trochę bardziej szczegółowo, czym to się różni i jakie ewentualnie jest zastosowanie. Dobrze, wracając do parametrów, przyłączę. Tak jak wspominałem, czujniki AECO są dostępne zarówno w wersjach ze złączem, gdzie potrzebujemy osobny kabel, złącze M dwanaście, M osiem, lub też mają już zamontowany przewód w standardzie. Są wersje o długościach dwa metry, pięć metrów lub dziesięć metrów. Tutaj może pokrótce jeszcze opowiemy na sam koniec, na zakończenie, trochę szybciej przebrnąłem przez tą prezentację, także będzie trochę więcej czasu na ewentualne pytania. Przykłady zastosowań, szczególnie w odniesieniu do maszyn pakujących, gdzie takie czujniki możemy wykorzystać lub w jaki sposób możemy je wykorzystać. Pierwszy obrazek po lewej stronie, tutaj czujnik optyczny zamontowany na takim kole zębatym, pozwala dosyć precyzyjnie monitorować ruch taśmy, przez co możemy dokładnie określić, o ile dana taśma się przewinęła, w którym miejscu się znajduje i co się z nią dzieje. Ciekawą opcją jest kolejny rysunek, ten po prawej stronie na górze. Tutaj jest zastosowany czujnik ultradźwiękowy, równie dobrze może być zastosowany czujnik optyczny. Przy takim montażu ten czujnik może nam monitorować ciągłość strugi, na przykład papieru czy folii, która jest podawana do maszyny. W momencie, kiedy z jakichś powodów następuje nieciągłość, ta folia czy papier zostało zerwane, czujnik nam to sygnalizuje i może zatrzymać nam maszynę. Takie czujniki optyczne widełkowe, jak na dolnym obrazku, mogą być wykorzystane do pozycjonowania właśnie materiału, który jest wykorzystywany do pakowania. Tutaj będzie nam ten czujnik sprawdzał, czy ten materiał idzie w linii tak, jak powinien iść, ponieważ zdarza się, że przesunięcie takiego materiału względem osi maszyny może spowodować jego zakleszczenie, zablokowanie, a co za tym idzie zatrzymanie produkcji pakowania. No a to generuje niepotrzebne koszty i, i problemy, więc taki czujnik prewencyjnie no, no, wydaje się być ciekawym rozwiązaniem. Czujniki optyczne też klasycznie służą do, tak jak wspominałem, wykrywania obecności obiektów, więc jeżeli maszyna pakująca no, jest synchronizowana z częstością, z jaką pojawiają się obiekty, bo nie zawsze muszą się pojawiać w tych samych odstępach czasu, no taki czujnik może poinformować, że dany obiekt się zbliża i należy rozpocząć proces pakowania. Czujniki optyczne lub też ultradźwiękowe na przykład mogą być stosowane do badania poziomu wypełnienia właśnie czy to słoików, czy butelek. W momencie osiągnięcia odpowiedniego poziomu sygnał jest podawany i maszyna przesuwa ciąg tak, aby kolejny element znalazł się pod na przykład dyszą, z której leci produkt do zapakowania. Czujniki tutaj tak naprawdę już praktycznie każdy, niekoniecznie ultradźwiękowy czy optyczny, to może być też pojemnościowy, indukcyjny, mogą być wykorzystywane przy badaniu poziomu zużycia materiału pakującego. Zamontowany obok rolki, w momencie kiedy materiał zaczyna się kończyć, zbliżamy się do końca szpuli, da nam sygnał, że należy przygotować kolejną szpulę, aby zamontować na maszynie pakującej. Tutaj, jeżeli jest taka potrzeba, też można wykorzystywać czujniki poziomu do badania substancji, którą na przykład pakujemy. Więc zastosowania jest multum. Praktycznie każde rozwiązanie można, można tutaj z powodzeniem rozwiązać przy pomocy czujników, odpowiednich czujników. Więc <clears throat> tak naprawdę w zależności od tego, co Państwo potrzebują i, i w jaki sposób przebiega proces pakowania lub też co mamy na celu zrobić, czy też na przykład wykryć substancje jakieś niechciane przed zapakowaniem, to również można z powodzeniem wykorzystywać te czujniki pojemnościowe, indukcyjne. Wszystko to, co jest potrzebne do wykrycia, można wykryć. Trzeba po prostu odpowiednio dobrać czujnik, odpowiednio go skalibrować i tak naprawdę rozwiązuje nam to problem i bardzo często zapobiega niepotrzebnym kosztom w przyszłości. To by było na tyle, jeżeli chodzi o prezentację. <clears throat> Jeżeli mają Państwo jakieś pytania albo chcieliby się czegoś więcej dowiedzieć o jakiejś konkretnej grupie czujników, to zapraszam do kontaktu. Mój mail będzie podany.